No siemano Romano wszystkim. Jestem w takim fajnym miejscu ze znajomymi, żeśmy przyjechali zrobić sobie ognisko. Właśnie tam znajomi siedzą. Nie będę ich kręcił z bliska. Zrobiliśmy sobie ognisko w Kozach, Kozy kamieniołomy, tak się to nazywa. Powiem wam, przepiękne miejsce, cisza, spokój i super, super widoki. Jesteśmy dość daleko od, jak to się mówi, od centrum. Kawałek trzeba było podejść tutaj, ale powiem wam coś wspaniałego. A tu wam wrzucę właśnie, jak to ładnie wszystko wygląda. Jak tutaj, no jest pięknie, za przeproszeniem. Jest przepięknie. Także takie mamy piękne miejsca tutaj w tej naszej okolicy. Jak to się mówi, nie trzeba daleko jechać gdzieś na zachód czy coś, czegoś szukać, bo tutaj też takie piękne rzeczy można zobaczyć. Także mówię, Kozy, kamieniołom w Kozach, jeszcze tam pójdziemy, potem to zrobię jeszcze jeden filmik. Na razie tyle. Siemano Romano, cześć.